Kiedy robiłem materiały do tego podcastu i miałem zacząć coś mówić o postaci Sokratesa, to nasunęło mi się takie, można powiedzieć, mundialowe porównanie. A mianowicie przypomniał mi się finał Złotej Piłki, konkursu Złotej Piłki sprzed bodaj roku, kiedy to wygrał Leo Messi, a nasz Robert Lewandowski był drugi. I wtedy wiele osób było z tego niezadowolonych, tam padały różne argumenty, dlaczego to jest właśnie niesprawiedliwe, jak to się w ogóle mogło stać, skoro Lewy miał taki dobry sezon, Messi miał wtedy taki sezon trochę słabszy, a mimo to, no, ograł y, z dość dużą przewagą, to pamiętam było. No i ktoś podał bardzo ciekawe wyjaśnienie, że Messi wygrał, bo miał więcej polubień na Instagramie. Co to ma do rzeczy w konkursie piłki nożnej? No ktoś może powiedzieć, że nic, bo to nie ma nic wspólnego z tym, co prezentują na boisku. Jednak polubienia na Instagramie są miarą pewnego zjawiska, które polega na tym, że Messi i Cristiano Ronaldo są już w tej chwili rozpatrywani nie tyle jako piłkarze, gdzie tu może faktycznie w ostatnim czasie Robert jest od nich lepszy, ale przede wszystkim jako kulturowe ikony piłki nożnej. Mówimy piłka nożna, myślimy Messi, Ronaldo. dwadzieścia lat temu mówiliśmy piłka nożna, myśleliśmy Zidane czy Beckham. Wcześniej tam był Maradona, Pele i tak dalej. To trochę tak samo jest, jak Einstein jest ikoną nauki czy naukowców, Al Capone jest ikoną mafiozów, a Bill Gates bardzo bogatych ludzi. To już jest zjawisko kulturoznawcze, bym powiedział, a nie socjologii nauki czy kryminologii w przypadku Ala Capone. Tak samo jest z Sokratesem, który nie napisał żadnego dzieła filozoficznego i nie można oczywiście powiedzieć, że był słabym filozofem, ale trudno się zorientować na podstawie samego tylko dorobku, dorobku merytorycznego, skąd ta popularność się wzięła. A że tą popularność ma, to zdecydowanie można stwierdzić. Bo gdyby tak zapytać na ulicy przeciętnego człowieka, kto to był Sokrates, no to myślę, że każdy odpowie, że filozof albo mędrzec grecki, tam starożytny, tak? Natomiast gdybyśmy zapytali, no nie wiem, o Plotyna czy o George'a Ber- Berkeleya, Berkeley'ego? George Berkeley był taki filozof dość ważny, to nie sądzę, żeby te, tych wskazań i trafnych ocen było tak samo dużo, chociaż merytorycznie nie wydaje mi się, żeby ta dwójka jakoś od Sokratesa odstawała. Sokrates jest więc taką kulturową ikoną filozofa, gdzie nie tyle liczy się, co on tam powiedział, i mało ludzi tak naprawdę to wie, ale przede wszystkim robi to jakby za twarz tego zjawiska, które nazywamy filozofią, w oczach takiego normalnego człowieka. No ale właściwie jak to się stało, że ten Sokrates trafił tak na okładki, bo dosłownie trafił na wiele okładek książek filozoficznych, zwłaszcza tych różnych podręczników czy wprowadzeń. No więc myślę, że taką dużą rolę w tej karierze odgrywa ta słynna fraza, którą mu ludzie przypisują i którą dzisiaj w tym nowym cyklu, w początku nowego cyklu chciałem omówić. No ta fraza to oczywiście wiem, że nic nie wiem.
Wydaje mi się, że te słowa, które zresztą nigdzie dosłownie nie zostały Sokratesowi w usta włożone, włożone, bo Sokrates, jak już mówiłem, nic nie napisał, znamy to z podań osób trzecich, przede wszystkim Platona. Więc wydaje mi się, że te słowa są trochę tak jakby rozumiane jako taki przejaw pokory, otwartego umysłu, takie wiem, że nic nie wiem na ten temat, chętnie się dowiem, odrzucam swoje uprzedzenia, podchodzę z czystym, z czystą, z czystym umysłem, z otwartą głową i tak dalej. Tak rozumując, w sumie ciężko się dziwić, że taki ktoś został ikoną poszukiwacza mądrości, no bo to jest tak jakby idealny wzór postawy naukowca, badacza, eksperymentatora i tak dalej. No, tylko że jest jeden problem. Jak zapewne wiemy, Sokrates został na śmierć skazany za swoje poglądy, a miał naprawdę masę okazji, żeby się od tego wyroku, najpierw wyroku, a później od jego wykonania, od tej śmierci, wymigać. Miał naprawdę masę okazji. Czy można więc uznać za wzór takiego pozbawionego całkowicie własnych uprzedzeń, świadomego swojej rzekomej niewiedzy, czy można za taki wzór uznać człowieka, który w obliczu śmierci nie chciał powiedzieć, dobra, może i macie rację, przecież ja nic nie wiem, nie? No, Bertrand Russell na przykład kiedyś powiedział, że nigdy by się nie dał zabić za swoje poglądy, bo przecież się może mylić. No tu u Sokratesa proszę, zero wątpliwości, wręcz czytając obronę Sokratesa, platońską obronę Sokratesa, można odnieść wrażenie, że on wręcz prowokował tych sędziów, żeby go skazali. No, coś więc jest nie tak. Przede wszystkim Sokratesa ciężko jest za ikonę naukowców uznać, znaczy, no jest uznawany, ale jest trochę nie do końca sprawiedliwie uznawany. Bo generalnie Sokrates wprost mówił, że jego taka wiedza o świecie, jaką dziś byśmy nazwali naukową w sensie nauk ścisłych, biologicznych, fizycznych i tak dalej, to Sokratesa, Sokratesa generalnie taka wiedza nie interesowała. Myślę, że można Sokratesa wskazać jako tego człowieka, który jako pierwszy zauważył tak jakby dwa wymiary filozofii. Pierwszy ten wymiar to jest właśnie filozofia jako wiedza naukowa, czy raczej naukowa w cudzysłowie. I tu się zajmujemy takimi rzeczami jak na przykład co to jest czas, co to jest materia, czy klasyfikacja, na przykład klasyfikacja gatunków są naturalne, czy też nienaturalne, czy to człowiek takie klasyfikacje wytworzył. No i generalnie takimi rzeczami taka rozumiana filozofia się zajmuje. Ale można też to rozumieć trochę inaczej i moglibyśmy powiedzieć, że filozofia w tym innym rozumieniu przypomina raczej terapię. I o ile ta filozofia jako nauka odpowiada, czy też raczej szuka odpowiedzi na pytanie, jaki jest świat, to filozofia, ta filozofia terapia szuka odpowiedzi na pytanie, jaki ten świat jest dla mnie. Jest sobie świat, który wygląda tak czy siak, a co to właściwie dla mnie oznacza? Jak ja mam się w tym świecie odnaleźć, jak oceniać różne zjawiska, w jakim kierunku ten świat zmieniać, no i tak dalej, i tak dalej. W czasach Sokratesa w greckich miastach działali sofiści, o których już kiedyś opowiadałem. No i ci sofiści byli takimi wędrownymi nauczycielami, którzy uczyli różnych rzeczy. Wystąpień publicznych, retoryki, tak, prawa, przede wszystkim prawa postęp, postępowania procesowego, czyli właśnie jak się odnaleźć przed sądem, jak zrobić dobre wrażenie na sędziach i tak dalej. No, ogólnie rzecz ujmując, byli takimi mentorami dla każdego, kto miał pieniądze i chciał zrobić karierę publiczną w ówczesnym świecie. No ale to, co oni uczyli, te wszystkie umiejętności, można powiedzieć bardzo cenne, to dla Sokratesa nie była żadna wiedza. Bo ja owszem, mogę się nauczyć, jak dobrze sprzedawać te swoje poglądy, swoje wizje różnym ludziom i, on, i ci ludzie wtedy będą mnie popierali, będą chcieli, żebym realizował swoją politykę, ale jest jeszcze jedno pytanie. Skąd ja właściwie wiem, jak te wizje powinny wyglądać? Czy w ogóle skąd właściwie wiem, że taka kariera polityka czy jakiegoś przywódcy, że ta kariera jest dla mnie dobra? No bo są różni ludzie i nie każdy do każdej roboty, czy jakbyśmy bardziej profesjonalnie powiedzieli, do każdej roli społecznej się nadaje. Niekoniecznie się nadaje nie tylko dlatego, że może zrobić komuś krzywdę, ale także sobie. No, jest cała masa przykładów, które, historycznych przykładów, które pokazują, że człowiek posiadający władzę i pieniądze no, bardzo źle skończył i lepiej byłoby dla niego, żeby się trzymał od tych rzeczy z daleka. No i właśnie dla Sokratesa to ta odpowiedź na to pytanie, co jest w życiu, szczególnie w moim życiu, w moim życiu ważne, co jest naprawdę istotne, w jakim kierunku powinienem dążyć, w jakim kierunku powinienem się rozwijać, to stanowiło dla Sokratesa prawdziwą wiedzę. Czasami się wkłada w usta taki inny cytat, w usta Sokratesa, poznaj samego siebie. W rzeczywistości to był taki napis w jednej ze świątyń delfickich, ale bardzo dobrze on oddaje postawę Sokratesa, który właśnie poznanie samego siebie za taką prawdziwą wiedzę uważa. No ale dobrze, to tak można powiedzieć intymny rodzaj wiedzy, więc skoro tak, to dlaczego Sokrates uważał, uważał, że jej nie posiada? Otóż w jednym z dialogów platońskich Sokrates mówi, co zresztą świadczy o tym, że takiego pełnego nihilizmu, poznawczego oczywiście nihilizmu, jak się mu czasami przypisuje, nie wyznawał, bo coś jednak wie. W każdym razie Sokrates mówi, że zna się na miłości. Wie, co to jest miłość. Słowo, jakiego używa, czyli eros, oznaczało dla Greków miłość w kontekście pożądania. Przy czym, co ważne, niekoniecznie było to pożądanie seksualne, a już na pewno nie można tego redukować do takiego czysto fizjologicznego popędu. Żeby lepiej zrozumieć, co też Sokrates, czy raczej co Grecy mieli na myśli, mówiąc Erosie, pozwolę sobie przytoczyć mit, według którego Eros był synem Boga i ludzkiej kobiety. Więc był taką istotą pośrednią pomiędzy człowiekiem a Bogiem. Z jednej strony był niedoskonały, bo był człowiekiem, a z drugiej strony do tej doskonałości dążył, bo miał ten boski pierwiastek. I z jednej strony pożądamy czegoś, czego nie mamy, To oczywiste, ale z drugiej strony nie może to być dla nas całkowicie obce, bo gdyby było obce, to byśmy się w ogóle tym nie interesowali. Tak samo jest z miłością do mądrości. Człowiek głupi jej nie szuka, no bo uważa, że nie musi. Mądry, w opinii Sokratesa mądrzy byli tylko bogowie, więc jakby dla człowieka tak naprawdę była ta wiedza nieosiągalna. Zaraz do tego wrócę. Też Bóg, mądrzy bogowie też mądrości nie szukają, no bo ją mają. No i zostaje właśnie ktoś pośredni, czyli filozof, który z jednej strony wiedzy nie ma, ale ma tej, te, tego braku świadomość i do jego uzupełnienia dąży i szuka. Sokrates, można więc powiedzieć, jest raczej takim archetypem podróżnika niż mędrca, czyli kimś, kto wie, że gdzieś daleko jest jakaś kraina, tam gdzieś mu się coś majaczy na horyzoncie, ale nic o tej krainie nie wie i dopiero w jej kierunku zmierza. I dla Sokratesa można powiedzieć, wbrew temu, co powiedziałem przed chwilą, że ta mądrość jest ostatecznie nieosiągalna, wbrew pozorom jest to dla Sokratesa sytuacja dość optymistyczna, a w każdym razie na pewno nie pesymistyczna. Taka co najmniej neutralna, bo Sokrates traktował właśnie te poglądy w taki terapeutyczny sposób i uważał, że chociaż tej wiedzy o sobie samym nigdy nie zdobędzie, nie zdobędzie tak ostatecznie, bo jak już mówiłem przed chwilą, niektóre rzeczy wprost mówił, że wie, niektóre rzeczy szczególne, to samo poszukiwanie tej wiedzy jest celem życia człowieka. Stąd wcale się Sokrates nie upierał, że skazywano go na, gdy skazywano go na śmierć. Bo dla Sokratesa nie liczyło się samo życie i to, ile ono trwa, tylko czy jest to życie poddane krytyce, czy jest życiem świadomym i czy jest poszukiwaniem mądrości.